Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy na Invest Cuffsach. Ze mną jest Tomasz Rozmus z projektu Tokeneo. Już nagrywaliśmy 3 odcinki o tym projekcie, ale jestem właśnie ciekaw, jak postępy, co tam u Was?
Zakończyliśmy ICO przed czasem. Nie zrobiliśmy wprawdzie hard capu, ale biorąc pod uwagę sytuację rynkową, którą miała miejsce pod koniec 2018 roku, na miesiąc przed wygaśnięciem tego ICO zrobiliśmy zamknięcie tego projektu. Zebraliśmy ponad 500 tysięcy dolarów. To w zupełności wystarczy na rozwój tego projektu do fazy, jaką chcemy po prostu rozwinąć.
Fejkowa kwota czy prawdziwa?
Prawdziwa kwota. Uruchomiliśmy zresztą serwis informacyjny Tokeneo News.
Okej, jest.
Już działa. W tym momencie mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że jesteśmy największym serwisem w Polsce dostarczającym największą ilość dziennych informacji, newsów właśnie ze świata krypto. Jeśli chodzi o ilość, cały czas rośniemy, pniemy się w rankingach i w wyszukiwarkach. Kolejnym projektem, który żeśmy uruchomili już, to jest Tokeneo Cash. W ramach całego ekosystemu. Kantor działa, także można dokonać zakupu kryptowalut bardzo szybko. I kolejny produkt, który uruchamiamy już za miesiąc, to jest giełda kryptowalutowa. No nietypowa giełda, bo giełda oparta o coin, który dzieli się zyskami 50-50 z posiadaczami tokenów TEO.
No.
Także już za miesiąc prawdziwy test dla giełdy, dla rynku. Giełda będzie naprawdę mocno interaktywna, w sensie, że pod jedną domeną zgromadziliśmy te produkty jak Tokeneo, wchodząc na tokeneo.com, będziemy widzieć od razu część systemu Tokeneo News, Tokeneo Cash, kantoru, no i oczywiście główny produkt giełdę, więc użytkownik będzie się bardzo łatwo przełączał pomiędzy poszczególnymi działami.
Okej, jakieś zakładki.
Także giełda będzie bardzo intuicyjna, bardzo przyjazna, jeśli chodzi pod kątem użytkowania, atrakcyjna, jeśli chodzi o ilość dostępnych coinów. Na razie to jest tajemnicą, bo ustalamy w tym momencie przed otwarciem i jaka suma dokładnie to będzie, ale już mamy pewien zarys. No i startujemy za miesiąc, także w maju będziecie mogli sami ocenić, jak to działa.
Czyli będziesz mówił właśnie na Invest Cuffsach o tej premierze, tak, że tu ludzie będą przychodzić, już będą mogli się, nie wiem, wcześniej zarejestrować. Co będziecie na tym stoisku oferować?
Jasne, przede wszystkim tutaj mamy spotkanie z naszymi inwestorami z dwóch projektów, bo w 2018 roku miałem okazję przeprowadzić dwa ICO.
Kryptoinwestie? No?
Kryptoinwestie i Tokeneo. Kryptoinwestia zasiliła fundusz Tokeneo, jest w 33% udziałowcem giełdy. Spotykamy się przede wszystkim z naszymi inwestorami, żeby porozmawiać o projekcie, porozmawiać o przyszłości projektu, porozmawiać również o kwestii udziałowej. Chcemy pochwalić się tutaj przede wszystkim licencją estońską, bo działamy w tym momencie, przenieśliśmy się z Hongkongu do Estonii. Mamy tutaj promesę już przyznania na papierze oczywiście tej licencji na działalność
Finansową?
Giełdową i na działalność kantorową. Także następny etap to jest ubieganie się o licencję security i myślę, że już tutaj na początku lipca powinniśmy taką licencję pozyskać.
Rozwiniesz, co to za licencja? Security tokens?
Tak, staramy się w tym momencie wystąpiliśmy z wnioskiem do rządu w Estonii o możliwość handlowania na giełdzie tokenami securities i w tej akurat części, czy w tej może branży upatruję bardzo duże szanse dla naszej giełdy. No dlatego, że walczyć nam w tym momencie z takimi giełdami jak chociażby polski BitBay będzie ciężko.
Polsko-maltański.
No, maltański już w tym momencie. No to już są już lata świetlne między nami, natomiast ten rynek jest na tyle duży, że możemy zapełniać poszczególne luki. My wierzymy w STO przede wszystkim, wierzymy w zamianę tradycyjnych asetów w przyszłości na właśnie asety cyfrowe, których reprezentantem będą właśnie tokeny listowane na giełdę, to będą tokeny securities, więc chcemy tutaj, skupiamy się na tej branży i chcemy te wartościowe tokeny pozyskać do siebie na giełdę.
Okej, a te security, które będziecie przechowywać na swoich walletach i one też będą generować dywidendy poprzez właśnie Tokeneo? Macie taki pomysł?
To już są kwestie techniczne, natomiast oczywiście my będziemy w tym momencie, tworzymy infrastrukturę, żeby można było dokonywać wymiany za pośrednictwem naszej platformy, natomiast każdy token ma poszczególne, że tak powiem, już przypisane do niego prawa i to będzie zależeć od po prostu danego tokenu, danej firmy, która będzie stała za takim po prostu tokenem. Natomiast tokeny z takiego zwykłego, powiedzmy, ICO za bardzo nie będziemy pewnie chcieli listować, no bo nie chcemy wchodzić w słabej jakości po prostu tokeny. Chociaż no, nie wykluczam takiej też możliwości, no bo to też będzie zależeć od tego, jak się branża będzie rozwijać, więc na razie obieramy kierunek właśnie taki, że pod koniec tego roku będziemy chcieli mieć na giełdzie Tokeneo.com właśnie tokeny security. Mam nadzieję, że to się uda.
Okej, no dobra. To powiedz mi w takim razie, jak przewidujesz, czy ten rynek kryptowalut i rynek firm związanych z blockchainem, kiedy będzie rósł? Powiedz, no, kiedy Bitcoin będzie rósł?
No, 2 dni temu puściłem dosyć odważną analizę na rynku. W tym momencie z obserwacji Bitcoina i ceny, struktury rynku, wolumenu, który w tym momencie jest grany głównie na kontraktach terminowych, no bo stąd możemy wyciągnąć taki prawdziwy, rzeczywisty wolumen, wskazuje na to, że Bitcoin znalazł dno, więc optuję, zresztą analizę, którą wypuściłem, celuję z tą analizą w 6400, ponad te 6400, taki target. Wyliczenie zostało zrobione na podstawie całej konsolidacji z wykorzystaniem dosyć starej metodologii Point and Figure Chart, która do dzisiaj jest wykorzystywana przez zarządzających funduszami do obliczeń potencjalnych zasięgu, na przykład kursów akcji czy jakichś innych walorów giełdowych. A według tego wyliczenia wskazuje, że w tym momencie idziemy na 6400 i z takim celem po prostu no, obstawiam. <laughs> Ja pokazywałem, jeśli mogę powiedzieć jeszcze tutaj, że kilka razy pokazywałem oczywiście swoje analizy, więc one są w miarę precyzyjne z wykorzystaniem oczywiście wolumenu.
Okej.
Faktem jest, że my żeśmy wchodzili w kryptowalutę, znaczy w bitcoina znacznie wyżej, bo kupowaliśmy tam po 7000, 6300, zresztą pokazywałem te transakcje, chyba największą, tak, pokazywałem te transakcje live.
Pamiętam.
Dokupiliśmy również w tym momencie bitcoina, więc mamy uśrednioną cenę, fakt, że w dół, ale to nie jest na lewarze, więc tutaj nam nie ma żadnego zagrożenia, więc mamy bardzo ładnie uśrednioną cenę bitcoina. No, czekamy wszyscy na wzrosty, więc wygląda teraz, no nie programuję tego, bo że chciałbym, żeby Bitcoin wzrósł i dlatego taką analizę robię, natomiast no wygląda, że Bitcoin w tym momencie złapał dno i nawet wszystkie w tym momencie warunki około, że tak powiem, Bitcoina, czyli mówię warunki prawne, które się w tym momencie tworzą, fundusze, które no coraz śmielej mówią o tym, że będą inwestować w kryptowaluty. Myślę, że w tym roku dostaniemy taki power, takiego paliwa właśnie do tego, żeby Bitcoin w końcu ruszył tym rynkiem, a wiemy, że no, żadna krypto jak Bitcoin nie może, nie ruszy rynkiem tak jak akurat najstarsza kryptowaluta.
No wiem. I w ogóle przechodząc do tematu, nie, tutaj, BTC Invest Camp. Co to było i jak poszło, jak się udał właśnie event w Azji?
Event się udał, było blisko 70 osób na evencie. Zakładaliśmy około 70-80, zaliczyliśmy dolny próg. Była to pierwsza inwestycja, znaczy nie pierwsza konferencja właśnie blockchainowa, polska konferencja, która odbyła się w Tajlandii, dokładnie w Bangkoku 22-23 styczeń. No, mieliśmy dużo takich znanych nazwisk na tej konferencji, wystąpili jako prelegenci. Bardzo merytoryczna konferencja, dwudniowa, zakończona dosyć długim, że tak powiem, afterparty <laughs> na wyspie Koh Chang. Później jeszcze część grupy pojechała z nami.
No, widziałem relację przez 2 tygodnie jeszcze.
<laughs> Część grupy pojechała jeszcze do Kambodży, także oprócz tego, że rozmawialiśmy o blockchainie, tak bardzo dużo też takich mocnych relacji prywatnych po prostu powstało, więc też teraz widzimy, że część osób tutaj zaczyna z sobą pewne jakieś deale robić. Szczepan Bentyn złapał nowych klientów, jeśli chodzi o personalne tokeny, także parę osób zaczęło sobie, otworzyło sobie tam konta na jego platformie i teraz widzę właśnie po forach, że zachęcają innych do tego, żeby się tokenizować, więc to dużo ciekawych rzeczy z tego wyszło.
Blockchainowych, no ale również powstają w tym momencie takie alianse biznesowe, co by tutaj jeszcze zrobić w Azji, bo tam mimo wszystko ta Azja, ze względu na to, że to jest taka droga wolnościowa, w sensie nie ma podatków, może nie, że nie ma całkiem, ale oczywiście od zysków kapitałowych nie ma podatków, więc ona zachęca po prostu polskich inwestorów, żeby patrzeć w tamtym kierunku. Także sam spędzam ponad pół roku w Azji.
To fajny w ogóle lifestyle, w ogóle tam ciągnie bardzo, no zauważ, że mogli sobie pozwolić właśnie te osoby inwestujące w krypto, mogły sobie pozwolić na to, żeby jeszcze przedłużyć wakacje o te 2-3 tygodnie w Kambodży na przykład i w Tajlandii.
No, w Kambodży, przyznam szczerze, już nie pojechaliśmy do Kambodży, żeby szukać blockchainowych rozwiązań, ale wszyscy rzucili się akurat na nieruchomości po prostu w Azji.
Chodzi mi o to, że wiesz... A bo to taniutkie, tak?
Okazuje się, że no, wzrost wartości ziemi jest, tam są wzrosty kilkaset procent w ciągu roku. Nie kilka, nie przesłyszeliście się, nie kilka, tylko kilkaset złotych. Przykładowo gdzieś tam, nie wiem, na południu w Sihanoukville 2 lata temu za metr kwadratowy działki trzeba było zapłacić $200, w tym momencie koszt działki w Sihanoukville to jest około 1200. A takich miejsc jeszcze w Kambodży jest bardzo dużo. Kambodża w tym momencie staje się takim tygrysem gospodarczym w tym regionie, jest najbiedniejszym jeszcze krajem, ale ma dużo do nadrobienia, więc są już tam Polacy, którzy robią fajne biznesy, między innymi budują hotele, mają swoje e-commerce'owe biznesy, także połączyliśmy siły i odwiedzaliśmy poszczególnych tych biznesmenów, którzy w Kambodży już robią biznesy. Część osób, jest tutaj grupa około 11-12 osób z tego kampu, która założyła specjalną grupę nawet na Facebooku i próbują w tym momencie stworzyć właśnie taką firmę inwestycyjną, inwestującą w nieruchomości właśnie w Kambodży. No, ciekawy kierunek, <laughs> ale tutaj można by było drugi odcinek o tym nagrać, bo to jest, no, jest o czym opowiadać.
No, jest bardzo, bardzo ciekawe. Tak, nieruchomości, bo to mówisz, że hazardowe tam są, tak? Gambling tam rośnie.
Tak, generalnie w Kambodży Kambodżanie puścili, że tak powiem, Chińczykom zupełnie ten kraj wolno, więc jest tak niesamowite pompowanie gotówki w tym momencie właśnie w ten kraj. W samym Sihanoukville to jest taki były kurort, że tak powiem, takie powiedzmy, nie wiem, takie kiedyś to było nazywane takie kambodżańskie Hawaje. W tym roku, w 2019 roku wydano 218 pozwoleń na budowę kasyn w samym mieście Sihanoukville. Także możecie sobie wyobrazić, jaka tam pralnia pieniędzy jest duża.
Rozumiem.
Więc ciekawy kraj. Nawiasem mówiąc, Kambodżanie w ogóle myślą, żeby wprowadzić podatek dochodowy w małej wysokości 10%. Mówię, myślą o tym, żeby wprowadzić. Dobrze, żeście usłyszeli.
A nie tak, że już nie ma.
Nie ma go, nie ma go, <laughs> nie ma go, nie ma go.
Okej. Dlaczego oni chcą sobie, nie wiem, tak psuć kraj? Nie rozumiem, z podatkiem dochodowym.
No, z czegoś trzeba kraj zbudować. Ja jestem zwolennikiem niepłacenia, a czy nie, że niepłacenia <laughs> może, tylko że braku tych podatków, on jakiś w minimalnej stopniu musi po prostu...
Ale nie za pracę, wiesz, za majątek, za, nie wiem, za jakieś tam inne możliwości, no.
Jasne, dochodowy, tak, dochodowy nie może być z racji tego, że sam podatek dochodowy, no to jest karanie po prostu za pracę. No, to się zgodzę z tym, że CIT, taki podatek między innymi od przedsiębiorców powinien być totalnie zlikwidowany, tak samo podatek dochodowy jest podatkiem po prostu grabieżczym, więc
No i od zysków kapitałowych, od udanych inwestycji.
no tak, w większej części Azji od zysków kapitałowych się po prostu nie płaci podatków, stąd też no, nie ukrywam, nie mogę powiedzieć akurat kraju wskazać i miejsca, ale też uczestnicy tego kampu byli bardzo mocno zainteresowani właśnie i też co niektóre osoby otwierały konta brokerskie właśnie w tamtym w regionie, ze względu na to, że tam rzeczywiście jest się zwolnionym od płacenia zysków kapitałowych, więc jedyny podatek na przykład, bo Kambodża w ogóle już jest wolna, natomiast jedyny podatek na przykład w Tajlandii to jest 10% od dywidendy. Jeżeli zostanie ci przyznana dywidenda i wypłacona ta dywidenda z akcji, to już ten podatek zostanie potrącony wcześniej przed wypłatą, więc ty nie musisz w sprawozdaniu rocznym tam zastanawiać się, ile ty masz tego podatku zapłacić, po prostu jeżeli zarobiłeś na giełdzie i dostałeś te pieniądze, skeszowałeś swoje walory, to to, co zarobiłeś, to to jest twoje. I to jest, uważam, bardzo uczciwe, stąd te kraje się bardzo rozwijają. No niestety Europa jest moim zdaniem ekonomicznym bankrutem i ja nie ukrywam, że nasze projekty również są wyniesione z Polski z racji tego, że no tutaj nie ma odpowiednich po prostu przepisów prawnych. Nie to, żebyśmy nie chcieli być w Polsce, byśmy chcieli być w Polsce i nawet jakiś mały podatek płacić tutaj w Polsce. Nawet, ale no nie jesteśmy w Polsce i myślę, że nie wrócimy do Polski.
No tak, dopóki się przepisy nie zmienią, nawet nie ma klasyfikacji tokenów, nawet nie wiadomo w ogóle jak wiesz, działać. Wiem, że niektóre giełdy starają się o instytucję małego płatnika finansowego, coś takiego, żeby prowadzić działalność giełdy, ale to jest jednak ingerencja państwa w dane, no mogą być osobowe i tak dalej, a wy będziecie chronić dane osobowe i nie będziecie skarbówce mówić, kto jak handluje?
No, my z Polskim Urzędem Skarbowym nie mamy nic do czynienia, także musimy spełniać oczywiście standardy rządu w Estonii i regulacji estońskich. One są bardzo przyjazne, zresztą Estonia jest to najbardziej rozwinięty cyfrowy kraj, że tak powiem, więc stosunkowo jeszcze tani, na pewno tańszy od Malty zdecydowanie. I no też gwarantujący klientom przede wszystkim bezpieczeństwo, bo ja nie ukrywam, że my moglibyśmy działać pod jurysdykcją w Hongkongu cały czas i w ogóle już żadnych podatków tam nie płacić. Natomiast popatrzyliśmy również na stronę klienta, więc klient może bałby się różnych regulacji gdzieś tam azjatyckich. Postanowiliśmy, że będziemy płacić ten podatek, niestety w Estonii, a nie w Polsce. Wracamy do Europy, chcemy klientom też zapewnić bezpieczeństwo. No i też spełniać oczywiście najwyższe standardy, które są narzucone przez Estonię, więc dlatego no taki po prostu krok w stronę Europy. I ja myślę, że to jest obopólna korzyść zarówno dla klientów, jak i też dla dla firmy, no bo tutaj już nie ma jakiejś takiej partyzantki. Co więcej, jeżeli mówimy o bezpieczeństwie już giełd, to no w ostatnim czasie nie słyszałem, żeby cokolwiek z europejskich giełd zginęło, w sensie, no pomijając jakąś polską małą giełdę, wszystkie giełdy azjatyckie w dziwny sposób raz na jakiś czas są atakowane, coś ginie, to właściciel coś nie wypłacił, były pieniądze, nagle okazało się, że ich nie ma, dziwne ataki hakerskie i tak dalej, więc bardzo dużo takich niebezpiecznych sytuacji jest właśnie wywodzi się z Azji. Natomiast w Europie, jak wiemy, no, Europa jest w miarę bezpieczna, poza właśnie takimi poszczególnymi przypadkami, jak sprawa właśnie z CoinBee, którą zacząłeś. Także z CoinBee może nagramy kolejny materiał, bo mamy tutaj bardzo dużo, przyznam szczerze, do powiedzenia.
Chciałem tylko powiedzieć, to w takim razie jak zabezpieczyć środki na Tokeneo, tak żeby przekonać do ciebie. Bo ja wiem, że wiesz, ja ciebie znam na przykład, ja ci ufam, ale wiesz, jak na przykład użytkownicy mogą być bezpieczni.
To jest tak samo, mógłbym ci zadać pytanie, na jakiej podstawie twierdzicie, że na przykład jutro giełda BitBay dalej będzie istnieć, że na przykład właściciel może skasować, czy wziąć oczywiście te środki z cold walletów, jakkolwiek je wycofać i jutro możemy się obudzić i usłyszeć, że ta giełda nie istnieje. Zresztą w tym momencie ona ma jakąś inną osobowość prawną, bo poszli na Maltę, ale byli oni zwykłą spółką z o.o., która mogła w każdej chwili zbankrutować. My również żeśmy zaczęli działalność jako spółka LTD w tym momencie w Estonii i również mamy taką osobowość prawną. Nie ma innych regulacji, które zabezpieczą, po prostu to jest tylko oparte na po prostu chyba dobrym zaufaniu. No, BitBay już jest marką, więc to już jest marka sama sobie, a my musimy po prostu odpowiadać chociażby na takie pytania i zapewniać, że my działamy po prostu w dobrej wierze i tutaj nie ma żadnych jakichś poszlak, które mogłyby wskazywać na to, że są jakieś nieuczciwe po prostu zagrania. No, robimy solidny, fundamentalny biznes, zresztą to nie pierwszy biznes, który robimy w Polsce też to, także
A jak będziesz chciał zapewnić płynność, bo wiesz, to jest duży problem na giełdach, że posiadasz tokeny, posiadasz coiny i nie możesz ich sprzedać, bo nie ma płynności na przykład na giełdzie.
jest kilka rozwiązań na zapewnienie płynności. Przyznam szczerze, do niedawna ten problem spędzał troszeczkę sen z moich powiek, bo coraz bliżej startu i zastanawialiśmy się, jak rzeczywiście uruchomić tą płynność, bo wszystkie jakby aspekty techniczne radzimy sobie z nimi bardzo dobrze. Raczej giełda nie ma tutaj opóźnień, działamy według pewnego harmonogramu, natomiast zapewnienie płynności to duże, duże wyzwanie dla nas. Nie mogę tutaj mówić o konkretach, w sensie to jest też, muszę tutaj zachować tajemnicę firmy, są trzy generalnie rozwiązania. Część giełd jest opartych na oboty. My nie chcemy opierać o boty, chcemy o uczciwy po prostu, rzetelny wolumen, więc są też inne giełdy zewnętrzne, które szukają korporacji ze względu na to, że chcą też poszerzać swoje rynki, więc giełdy na przykład azjatyckie, giełdy powiedzmy też z Ameryki Północnej. Mamy oferty, które chcą w stanie, znaczy chcą wejść po prostu na polski rynek przez inne po prostu firmy, więc w tym momencie rozmawiamy z kilkoma partnerami. Mamy jedne bardzo poważnie zaawansowane w tym momencie rozmowy, jeśli chodzi o płynność z dużą giełdą.
W sensie, że co, będziesz sczytywał z ordery z tych giełd azjatyckich u siebie na Tokeneo i automatycznie będziesz sprzedawał? Czy dobrze rozumiem, czy nie?
Sprawa płynności polega na tym, że giełda na przykład zewnętrzna jest w stanie ci zapewnić swój order book. Oczywiście oddawać albo w ogóle nie brać prowizji za handel i my, nie ukrywam, do tego po prostu dążymy, bo nie chcielibyśmy robić jakiegoś wielkiego markupu. Chodzi o to, żeby ta giełda też była konkurencyjna i żeby klienci w miarę tanio mogli kupić sobie kryptowaluty i żeby po niskich kosztach ten handel się odbywał, więc my mamy dosyć duże zasięgi, jeśli chodzi o medialność, przynajmniej tutaj jakby może w Polsce, w tej części Europy. Oczywiście nie chcemy tylko rynek polski opierać ten biznes, mamy no, duże aspiracje, ale jesteśmy w stanie bardzo mocno walczyć o klienta z tej części Europy i również o klienta z Azji, dlatego też dosyć często jeżdżę do tej Azji, jak już powiedziałem, spędzam połowę roku i tam również rozmawiamy z ludźmi, którzy są w stanie rozwijać giełdę właśnie na rynku azjatyckim, a tam widzimy największy potencjał, bo tam jest zainteresowanie kryptowalutami jest bardzo, bardzo...
W ogóle kapitał przechodzi z zachodniego świata na wschodni.
Dokładnie, więc najprawdopodobniej to będzie rozwiązanie tego typu, że po prostu będziemy mieli order book z providera, natomiast my tylko i wyłącznie będziemy robić no, normalna prowizja, bo każda giełda ma prowizję, to jest normalne, że no, za powietrze tam się handel nie odbywa.
No i chcecie się dzielić jeszcze zyskami z posiadaczami tokena.
Tak, ale dlatego mówię, że to będzie normalne, będzie to normalna, to będą rynkowe stawki. Natomiast zewnętrzne provider zazwyczaj nie nalicza takim firmom czy takim rozwiązaniom, nie nalicza prowizji, tylko też chodzi mu o to, żeby po prostu zdobywać ruch. Więc tutaj jest w branży jest pewnego rodzaju rodzaj synergii, więc czasami bardzo fajnie się łączyć z innymi po prostu giełdami i zapewniać sobie wypełniać ten order book. No nie botami właśnie, bo między innymi Coinbee, wrócę do tej giełdy nieszczęsnej, Coinbee jest głównie, czy była głównie oparta o boty. Ten wolumen, który żeście Państwo widzieli tam na stronach internetowych, wiemy, że jest po prostu, był, raczej, że był generowany sztucznie, więc tam
Ostatnio w ogóle wyszedł ranking prawdziwych wolumenów na giełdach kryptowalutowych. No i większość tych giełd ma sztuczny wolumen raportowany na CoinMarketCap.
no tak, większość, myślę, że nawet 90% giełd ma właśnie sztuczny wolumen. No nie chcemy tego uniknąć, chcemy w ogóle, znaczy nie, chcemy tego zupełnie uniknąć, więc będziemy mieli wolumen rzeczywisty po prostu od prowajdera. Do momentu wypracowania pewnie też swojego wolumenu, chyba że wejdziemy w jakiś grubszy alians z jakąś większą firmą.
Czyli po prostu.
Natomiast wiem, że nasze rozwiązanie biznesowe jest bardzo nietypowe, bo my będziemy nagradzać klientów za prowizję każdego dnia, bo technologia nam na to po prostu pozwala, więc jest to unikalne, znaczy jedyna giełda na świecie, która takie rozwiązania stosuje. Stąd też nie ukrywam, że mamy dosyć duże zainteresowanie już teraz na tym etapie ze strony zewnętrznych inwestorów, gdzie myślimy pozyskać jeszcze zewnętrzny kapitał, żeby wyjść mocniej tutaj na rynek i rozwinąć kolejną naszą aplikację, to jest Tokeneo Pay. W tym roku mamy zaplanowane. To jest generator płatności połączony z kantorem i z giełdą. No i również serwis informacyjny Tokeneo News od przyszłego miesiąca.
Czyli Tokeneo Pay będzie po prostu na swoim sklepie internetowym mam płatność kryptowalutami, kupuję jakąś książkę, płacę w krypto i Tokeneo Pay.
Tokeneo Pay obsługuje to. I teraz ty jako właściciel sklepu decydujesz, czy ty chcesz otrzymywać tokeny, czy ty chcesz, żebyśmy po prostu przez naszą giełdę wymienili po kursie oczywiście z giełdy, wymienili na fiaty i dotrzymasz po prostu fiaty, więc...
Okej, dobra. Dobra, dzięki wielkie. W takim razie czekaj, czy jest program partnerski na Tokeneo?
Tak, będzie program partnerski.
Ale od razu będzie uruchomiony, jak ruszycie za miesiąc?
Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ale zrobimy wszystko, żeby <laughs> był.
No dobra, to w takim razie rejestrujcie się na Tokeneo bez afiliacji.
Można już sprawdzać. Można już sprawdzać.
Co można sprawdzić?
Można już sprawdzać naszą giełdę i rejestrować się, ale na razie nie ma afiliacji.
Ta testowa strona, to widziałem, to byłem też. Byłem.
Ona zmienia wygląd. W najbliższych dniach pokażemy oficjalną, ostateczną wersję bardzo dynamicznej i bardzo fajnej strony.
Dobra, to w takim razie, kiedy to oglądacie, jest już kwiecień, więc sprawdzajcie stronę tokeneo.com i Tokeneo News, żebyście byli na bieżąco i edukowali się na temat rynku krypto i blockchainowego rynku. Trzymajcie się, cześć, subskrybujcie, cześć.
Trzymajcie się, hej.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.